Wędkujemy dzisiaj na komercyjnym łowisku w Grodzisku koło Częstochowy. Za nami w stawce 12 zawodników ściera się w walce o nagrodę główną. Kilka ryb już padło. Na razie okazuje się, że z tych porannych sukcesów przeważały przynęty i wędkowanie w kontraście. Później ryby przestały być aktywne i trzeba było znaleźć rozwiązanie, które pozwalało odławiać te punktowe ryby. I w tym aspekcie sięgnięcie po przynęty miękkie z grupy S-Pellet z dodatkowym atrybutem takiego uwalnianego oleju przynosi zadowalające efekty. Te przynęty z powodzeniem możemy stosować w zestawach z gumeczką. W wodzie uwalniają taką delikatną, oleistą chmurkę, która daje dodatkowy, wabiący aspekt i prowokuje ryby. Zakładanie na gumkę nie nastręcza żadnych kłopotów, nawet w tak trudnych warunkach jak dzisiaj. Bez problemu możemy ją. 6 stopni temperatura wody i taka przynęta w kombinacji z peletem i liquidem krylowym można wędkować, mimo tak trudnych warunków jak dzisiaj.
Drugą grupą przynęt, która okazuje się też skuteczna przy tym takim trudnym dzisiaj połowie, to przynęty też miękkie z grupy past peletowych. Je możemy używać, wykorzystując paletę barw, ich atrybuty kolorystyczne i łowić w kontraście. W kontakcie z wodą stają się mięciutkie, maślane ryby chętnie do tego podchodzą i pobierają taką przynętę. Te przynęty podajemy w zestawach z quickstopem. Bez problemu dają się nakłuwać. I jeżeli chodzi o pasty peletowe, w ofercie Sonubaitsa mamy 8 smaków. Kryl, rybna mączka, Super Crush Green, ochotka, bardzo popularna i bardzo skuteczna, biała ryba, kocie mięso, halibut i grillowany bekon. Tak jak mówiłem, paleta barw pozwala tymi przynętami wędkować i w kontraście, i w smaku. Ich niezaprzeczalnym atrybutem jest fakt, że w kontakcie z wodą robią się mięciutkie i ryby chętnie tak poddawane przynęty pobierają.